Cześć, witajcie na moim kanale, na kanale Pawelaco. Dzisiaj chciałem zaprezentować nowe narzędzia z Lidla marki Parkside. Jest to takie pudełeczko z wiertłami, to są wiertła do drewna. To przetestuję następnym razem. Tutaj mamy jeszcze jedno takie pudełeczko. To jest taki zestaw zdzieraków do drewna i zestaw szlifierski. Również przetestujemy. Głównym celem dzisiaj będzie test tarcz marki Parkside Performance. To są jakieś tarcze wzmocnione z korundu, nie zawierające żelaza, bez dodatku substancji zawierających siarkę. Mniej pyłu, odpryskiwania iskier. Gładkie cięcia ze zredukowaną ilością zadziorów. Szybki postęp pracy. Przetestujemy je dzisiaj. Porównamy sobie z tymi tarczami dostępnymi w marketach budowlanych marki Proline, Inco. Taka tarcza i jeszcze taka. Dostępne w Castoramie, w Obi. W kolejnym filmie, gdy będę testował również właśnie te zdzieraki, te wiertła, co tutaj są, przetestuję również na takich wkrętach do drewna. To są dwunastki, tutaj są szesnastki. Przetestuję no już znane, popularne urządzenie. Muszę uważać na tą walizkę, bo widzieliście, co się działo w ostatnim filmie. Jeszcze raz wiertarko wkrętarkę marki Performance bezszczotkową. Ja to nazywam ją wariatem, bo wykręca ręce. Także już teraz zapraszam do subskrypcji kanału, także na pewno Was nie ominie ten film.
No to rozpakujmy te tarcze i zobaczmy, jak one wyglądają. Grubość 1 mm, średnica tarczy 125 mm. Instrukcja, pudełeczko. Tarcze kosztowały 19 zł. Komplet, jak płyta CD. No i tutaj w zestawie mamy, zaraz zobaczymy, 6 sztuk. 6 tarcz za 19 zł. No to zaczynamy test. Zaczniemy od tej tarczy dostępnych w marketach budowlanych. Zobaczymy, ile takich przetniemy blach. Grubość 5 mm, wysokość około 11 centymetrów. No i zobaczymy, jak te tarcze się sprawują Parkside'a z korundu. Także zobaczymy. Pamiętajmy, żeby zawsze używać osłony, bo jak nam pęknie taka tarcza milimetrowa, no to będzie niewesoło. Uderzy nas w głowę. Katastrofa. No to tarcza pierwsza z marketu budowlanego. Zobaczmy, jak to tnie.
Tniemy dalej, żeby zobaczyć, jaka jest wytrzymałość tej tarczy. Jak długo potnie. To już mamy drugi kawałek. Tarcza wygląda nieźle. Teraz trzeci kawałek. No trzeci kawałek. A tu już przy końcu tak coś nie chciało ciąć za bardzo. Czyżby tutaj następował w tym momencie już jakiś proces szybkiego zużycia tej tarczy. Zobaczymy czwarty kawałek. Nie, wszystko ok, to tak jakby mi się klinowało coś. Ale teraz nie zaznaczyłem sobie linii. I to cięcie takie wyszło krzywe. Numer 5. Całkiem nieźle daje radę.
Jak na razie godnie reprezentuje markety budowlane. Zobaczymy, jak dyskont spożywczy zaprezentuje Lidla. Numer 6. Numer 6. Widać, że tarcza się już zmniejsza. No to 6 już mamy. Teraz numer 7. Ale jak widać, szlifierka kątowa Parkside'a daje radę. Tania, bardzo dobra moim zdaniem. Siódemeczka. No tarcza, jak widzimy, coraz mniejsza. 8, teraz 9. 9 już mamy, teraz 10. Może już chyba teraz będzie ostatnia. No niestety tarcza już jest na tyle mała, że no nie da się już tego przeciąć tak płynnie. Już nie ma komfortu pracy przy takiej małej tarczy. Ale chyba ucięło ją na tyle, że można zaliczyć jako 10. No czyli bardzo ładnie sobie poradziła ta tarcza z marketu budowlanego, bodajże z Castoramy. Jeszcze mamy inne tarcze z tych marketów. To ta tarcza godnie reprezentowała te tarcze. One pewnie tną podobnie. No ale interesuje nas teraz Parkside. Zobaczymy, czy dorówna, czy utnie 10 takich kawałków. To wymieniamy nową blachę.
Bardzo dobra jakość cięcia podobno i wytrzymałość. Zobaczymy. Dodam, że ta szlifierka lekko ciepła jest. Nawet się nie zagrzała za bardzo. Jak zmieniamy tarczę, wyłączamy kabel z sieci, bo przez przypadek sobie włączymy i po palcach będzie. No to jedziemy. Tarcza numer 1, Parkside. Zobaczmy, jak to tnie. Dodam tylko, że mało odprysków ma być. Tak piszę. To był numer 3. Dodam tylko, że nie liczę tutaj czasu, bo to wszystko zależy od tego, jak sobie będziemy ciąć. Tylko chodzi mi o ilość przeciętego materiału. Staram się naciskać równomiernie, żeby to zużycie było takie, no, zarówno przy jednej tarczy, jak i przy drugiej takie samo. Bardzo dobra szlifierka. Numer 4. To teraz numer 5. No tak wygląda po 5 cięciach. No fajnie się tnie nawet nią. Nie widzę takiej różnicy od tej wcześniejszej tarczy. Numer 7.
To był numer 7. Tak wygląda tarcza. Szlifierka tutaj nawet taka lekko ciepła. Do takich prac, do takich cięć ta szlifiereczka jest bardzo dobra. No to teraz numer 8. Numer 8 bez problemu. Teraz numer 9. I numer 10. No numer 10. Przeciąłem 10 takich samych blach. A zobaczmy, jaka jest różnica tarczy. To jest z marketu budowlanego, a Parkside'a. Zobaczmy, czy będzie 11, 12. 11. Będę teraz przykładał, ile się będzie zmniejszać. Przy 11. Teraz 12. To było 12. Jeszcze jest, patrzcie się ile. Z pół centymetra. To 13 teraz. Troszkę sobie muszę przesunąć tą blachę, bo mi imadło zahacza.
To jest 13, jeszcze jakieś 2,5 mm jest więcej. To teraz 14. 14, teraz pociągnąłem więcej. No, prawie takie same, może pół milimetra różnicy, ją ściąłem bardziej niż tą. No ale 14 takich blach. Żałuję teraz, że nie kupiłem drugiej paczki. Serio, żałuję. No to teraz czas na podsumowanie. No i teraz możemy podsumować, jak to wyglądało. Tu są te blachy. Ta tarcza no, godnie reprezentowała tarczę z marketów budowlanych. Ucięła 10 takich 5 milimetrowych blach. W sumie ucięła 10, po czym już ten opór tutaj stawiało, już się nie dało ciąć. Szkoda się męczyć. Ta tarcza Parkside'a ucięła aż 14 takich blach. Tu widać nawet różnicę, chociaż nie mierzyłem tego, jak ta blacha to jest, o ile tu jeszcze zostało tego materiału, a tu już się skończyło prawie. Także za 19 zł Parkside Performance 6 sztuk. Żałuję, że nie kupiłem drugiej paczki. Przyznaję, że bardzo dobre tarcze. Powinny być w marketach budowlanych. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Jak coś, to myślę, że mam nadzieję, że pomogłem. Także do następnego spotkania. Już niebawem kolejne filmy, testy, unboxingi. Siemka.